Wieczorną przekąskę zbierali się właściciele składów bielizny i składów win, fabrykanci powozów i kapeluszy, poważni ojcowie rodzin, utrzymujący się z własnych funduszy i posiadacze kamienic bez zajęcia. Również dużo mówiono o uzbrojeniach Anglii, jak o firmie J. Mincel i S. Wokulski. Zatopieni w kłębach dymu cygar i pochyleni nad butelkami z ciemnego szkła obywatele tej dzielnicy, jedni zakładali się o wygraną lub przegraną Anglii, drudzy o bankructwo Wokulskiego. Jedni nazywali geniuszem Bismarcka, drudzy awanturnikiem Wokulskiego. Jedni krytykowali postępowanie prezydenta MacMahona, inni twierdzili, że Wokulski jest zdecydowanym wariatem, jeżeli nie czymś gorszym.
Musiała to być usługa. Taka jak innych, odparł radca, niechętnie machając ręką. Tyle, że przy posłudze był bestia niemiły. Na najniewinniejsze słówko marszczył się jak zbój. Rozumie się, używaliśmy na nim. Co wlazło, a on najgorzej gniewał się, jeżeli nazywał go kto panem konsyliarzem. Raz tak zwymyślał gościa, że o mało obaj nie porwali się za czuby. Naturalnie handel cierpiał na tym. Wcale nie, bo kiedy po Warszawie rozeszła się wieść, że subiekt Hopfera chce wstąpić do szkoły przygotowawczej, tłumy zaczęły tam przychodzić na śniadanie. Osobliwie roiła się studenteria. I poszedł też do szkoły przygotowawczej? Poszedł i nawet zdał egzamin do szkoły głównej. No, ale co pan powiesz? Ciągnął radca, uderzając ajenta w kolano, że zamiast wytrwać przy nauce do końca, w niespełna rok rzucił szkołę.
Stanowiły umeblowanie pokoju, który ze względu na swoją długość i mrok w nim panujący zdawał się być podobniejszym do grobu, aniżeli do mieszkania. Równie jak pokój, nie zmieniły się od ćwierć wieku zwyczaje pana Ignacego. Rano budził się zawsze o szóstej, przez chwilę słuchał, czy idzie leżący na krześle zegarek i spoglądał na wskazówki, które tworzyły jedną linię prostą. Chciał wstać spokojnie, bez awantur. Ale że chłodne nogi i nieco zesztywniałe ręce nie okazywały się dość uległymi jego woli, więc zrywał się, nagle wyskakiwał na środek pokoju i rzuciwszy na łóżko szlafmycę, biegł pod piec do wielkiej miednicy, w której mył się od stóp do głów, rżąc i parskając jak wiekowy rumak szlachetnej krwi, któremu przypomniał się wyścig.
Także koncept. Pański zegarek zawsze śpieszy się z rana, a później wieczorem. Odparł cierpko Lisiecki, ocierając szronem pokryte wąsy. Założę się, że pan był wczoraj na preferensie. Ma się wiedzieć. Cóż pan myślisz, że mi na całą dobę wystarczy widok waszych galerii i pańskiej siwizny? No mój panie, wolę być trochę szpakowatym, aniżeli łysym. Oburzył się pan Ignacy. Koncept, syknął pan Lisiecki. Moja łysina, jeśli ją kto dojrzy, jest smutnym dziedzictwem rodu. Ale pańska siwizna i gderliwy charakter są owocami starości, którą chciałbym szanować. Do sklepu wszedł pierwszy gość. Kobieta ubrana w szalopę i chustę na głowie, żądająca mosiężnej spluwaczki. Pan Ignacy bardzo nisko ukłonił się jej i, i, i ofiarował krzesło.
Czy nasz stary nie jest podobny z profilu do Napoleona trzeciego? Nos, wąs, Hiszpanka? Do Napoleona, kiedy chorował na kamień, odparł Lisiecki. Na ten dowcip pan Ignacy skrzywił się z niesmakiem. Swoją drogą Mraczewski dostał urlop przed siódmą wieczorem, a w parę dni później w prywatnym katalogu Rzeckiego otrzymał notatkę. Był na Hugonotach w ósmym rzędzie krzeseł z niejaką Matyldą? Na pociechę mógłby sobie powiedzieć, że w tym samym katalogu równie posiadają notatki dwaj inni jego koledzy, a także inkasent, posłańcy, nawet służący Paweł. Skąd Rzecki znał podobne szczegóły z życia swych współpracowników? Jest to tajemnica, z którą przed nikim się nie zwierzał. Około pierwszej w południe pan Ignacy, zdawszy kasę Lisieckiemu, któremu pomimo ciągłych sporów ufał najbardziej, wymykał się do swego pokoiku, ażeby zjeść obiad przyniesiony z restauracji.